Oto przedstawię Ci dzisiaj 5 błędów, których nie popełnię w przyszłym roku. Nie traktuję tego zupełnie jako błędy, raczej jako lekcję, naukę. To jest wielodoniczka. Na pewno zacznę od tego, że w przyszłym roku będę do niej wysiewać więcej warzyw, aby móc mieć wcześniej sadzonki. Przygotuję się po prostu do tego dużo, dużo wcześniej i będę mogła obserwować, z których nasion po prostu wyrastają warzywa, a z których nie. Wtedy będzie pewność, że będę miała już sprawdzone nasiona. Poza tym przygotuje mnie to bardziej komfortowo do momentu sadzenia. Przejdźmy do kolejnego miejsca. Jesteśmy już w ogródku. I teraz patrzmy. Mamy tutaj sałatę w pierwszym rzędzie i w drugim kalafior. Moim błędem było to, że posadziłam, a raczej przepraszam, wysiałam je w jednym czasie, czyli sałata w jednym rządku została wysiana w jednym terminie, co oznacza, że ona będzie w miarę równomiernie rosnąć, ale tą sałatę będę miała tylko raz, jak urośnie, prawda? Gdybym to rozdzieliła na dwa różne okresy, mogłabym się tą sałatą cieszyć jeszcze po prostu dłużej. I teraz przejdźmy do bardzo wrażliwych tutaj warzyw, między innymi do dyni. To są resztki mojej dyni. Dlaczego to tak wygląda? Ponieważ została ona wysadzona niby w bezpiecznym okresie. Odczekałam wszystkie jakieś newralgiczne momenty, typu zimna Zośka, jednak okazało się, że przyszedł taki przymrozek i niestety to wszystko zniszczył. I teraz kolejnym błędem, którego nie popełnię w przyszłym roku, to będzie brak kontroli pogody. Tego nie robiłam. Nie sprawdzałam, jaka będzie noc, co spowodowało, że niektóre rośliny niestety utraciłam. I kolejną rzeczą, którą zastosuję, to na pewno osłanianie właśnie roślin. Tutaj akurat jest agrowłóknina, która chroni pomidory, bo mój ogródek jest tak umieszczony, że tutaj bardzo mocno wieje wiatr. I gdybym tego nie zrobiła, moje pomidory myślę, że by tego nie przeżyły. Mogłyby się po prostu złamać, bo są jeszcze na tyle delikatne, że jest to duże prawdopodobieństwo. Również zwiększyłabym ściółkowanie. Ściółkowanie, które stosuję na przykład tutaj. O, właśnie. To akurat jest jej odpowiednia ilość, natomiast przy warzywach myślę, że warto by było jeszcze bardziej zabezpieczyć, szczególnie w okresie przymrozków. I takie rady mam dla siebie i też dla innych. No ale to człowiek uczy się po prostu przez całe życie. No cóż, myślę, że kolejny sezon będzie jeszcze dużo, dużo lepszy. To do zobaczenia w następnym filmie.